Mistrzowie i nauczyciele proszą o informację, jak zapowiada się czerwiec, na co zwrócić uwagę w czerwcu 2021 roku. Każda chwila naszego życia jest wypełniona dokładnie tymi myślami i tymi uczuciami, które towarzyszą nam na co dzień. Brak obecności w tu i teraz prowadzi do wycieczek do przeszłości bądź lęków związanymi z przyszłością. To, czym karmisz swoje ciało, zarówno mentalnie, jak i fizycznie, wpływa na samopoczucie i na energię, która rezonuje ze światem zewnętrznym. Jeżeli zasilasz się lękami i obawami, jeżeli mentalnie torturujesz się negatywnymi myślami o sobie, o życiu, o swojej przyszłości, bądź trzymasz się braku wybaczenia z przeszłości, wówczas energia, twoje wibracje spadają bardzo nisko i jesteś otwarty na zewnętrzne ataki. Otwarty i naelektryzowany energią, która je ściąga do siebie. Jeżeli twoje mentalne podejście do życia ukierunkowane jest na braki, na to, czego nie chcesz doświadczać, na to, czego nie chcesz widzieć w swoim życiu, na to, czego ci brakuje, wówczas wszechświat reaguje i przysyła tobie dokładnie to, czyli dokładnie ten brak. Jeśli czegoś się boisz, magnetyzm lęku przyciąga do ciebie jeszcze więcej lęku, jeszcze więcej sytuacji, które wywołują ten lęk, któremu dajesz uwagę. Jeżeli kłębisz w sobie emocje, jesteś wściekła, zła, jeżeli czujesz, że rozsadza cię wewnętrzna zazdrość, czasami nienawiść, zawiść, Nawet jeśli próbujesz ukryć ją pod powłoką pozytywnych myśli, pozytywnych uczuć, ona tam jest. Ona się kłębi i gdy nie znajduje ujścia, w końcu wybucha. To, czym jesteś wypełniony wewnętrznie, staje się magnesem dla tego, co jest na zewnątrz. Gdy obserwujesz swoje życie i dostrzegasz, że pojawiają się zdarzenia, przyciągasz osoby, które mają negatywne podejście do życia, które są marudami, które w jakiś sposób są niechętne do szczęścia, wówczas warto przyjrzeć się temu, co siedzi głęboko w tobie. To nie musi być niechęć do tego samego, co te osoby, co te twoje lustra. To może być niechęć związana z jakąś konkretną dziedziną bądź z jakąś cechą charakteru, cechą osobowości, której nie akceptujesz w sobie. Przyglądaj się swojemu wnętrzu. Brak akceptacji tego, kim jesteś w tu i teraz, brak wybaczenia sobie swoich błędów, swoich niekoniecznie trafnych decyzji i zaakceptowanie tego, że one przyniosły konkretne lekcje, pozwala wyzwolić w sobie wewnętrzne poczucie wolności i niezależności. Ta głęboka, wewnętrzna miłość do siebie jest wyznacznikiem świata zewnętrznego. Jeżeli czujesz, że jesteś napędzana emocjami, które zaczynają rządzić twoim życiem, wystarczy, że otworzysz się na miłość, wystarczy, że uwolnisz się od tych emocji jakimiś prostymi technikami, na przykład oddechami. I już twoja energia zacznie płynąć w innym kierunku. Gdy z wdzięcznością spoglądasz na otaczający cię świat, gdy każdą nową rzecz, każdą zmianę traktujesz z entuzjazmem, z ciekawością, niczym małe dziecko, wówczas energia, która ciebie otacza, Zmienia się i zaczyna podrzucać tobie rzeczy, sytuacje, podsuwać osoby, które aktywnie z radością celebrują każdy swój dzień. Wszystko zaczyna się od Twego wnętrza. Skupiając się na tym, co jest w Tobie, kreujesz to, co jest na zewnątrz. To jest ważne w tu i teraz. Dziękujemy.